K L T C Konin, drużyna Szpiku, Michał Rejza. Zapraszamy panie Michale do nas. Rafał weźmie Michałowi, a w międzyczasie Orlicy wystartowali jak z torpedy i dobrze. Już na pierwszym okrążeniu zawodnicy, jak widać, bardzo szczęśliwie jadą dalej. Nie ma żadnych obsłów wyścigu. Zaraz dowiemy się, pierwsza trójka prowadząca, pierwsze kółko za nami. A jak tutaj zażartował sobie nasz nagłośnieniowiec pan Leszek, organizatorzy poradzili se z sarną, sarna uciekła. No i prawda, taki był komunikat, to znaczy, że wszystko mamy dopięte organizacyjnie pod kontrolą. I leci peleton. Gdybym był na twoim miejscu, to bym się cieszył. Pan Jan Milc miał przyjemność wręczyć nagrodę i dyplom, a nasz honorowy prezes pan Zygmunt Różański gratuluje. Miejsce, nagrodę dla Kamila Rachwały. Miejsce drugie. Kategoria młodzik, Kłomnice, zawodnik zespołu Z T C Zduńska Wola Tomasz Endler. Tomek, brawa dla Tomka! Tomek też ma kolegów.
Półtorej minuty!
Tomek, załatwiłem ci kawałek z tej nagrody, urwiesz dla mnie, jakoś się podzielimy. Ja mam stary telewizor rosyjski Rubin, tam sobie zbieram takie nagrody. O, teraz wiadomo, są cienkie telewizory, nie wszystko przejdzie. Nagrodę wręcza pan Janek Milc z panem Jarkiem Łapeto, przewodniczącym Rady Gminy Kłomnic. Tutaj musimy zobaczyć, co się dzieje. Pojawili się pierwsi zawodnicy. Kto przewodzi stawce na kolejnym okrążeniu? Yy, numer dziewięćdziesiąt osiem to jedna z pań, która zajęła miejsce trzecie. Magdalena Plich to jest miejsce trzecie. I są panowie, grupie przewodzi numer trzydzieści pięć. trzydzieści pięć. Jan Haiński, Eugeniusz Różański, Kamil Kwieciński, Krzysztof Knieński, Tadeusz Domżalski. To ci, którzy pomagają nam. A w międzyczasie kolejny zawodnik to sto trzydzieści jeden. Dobrze wziąłem, panowie, sto trzydzieści jeden przemknął nam przez linię mety. Bartłomiej Sito, kategoria junior, to on chyba przewodzi całej stawce, bo wcześniejsi zawodnicy w kategorii Orlik Elita. Ale juniorzy sto trzydzieści jeden, Bartek Sito.
A my rejestrujemy, jest cały peleton, rozciągnięci, rozprowadzają się z lewej na prawą. Moi drodzy, dostają sygnał sędziego. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, cała grupa. Trzymają się razem, pracują mocno, przejeżdżają koło naszej linii mety. Za nimi wozy techniczne. Dawaj, dawaj od kolegów z młodszych grup. Zachęta. I jest tych wozów technicznych. Zwróćcie Państwo uwagę, na dzisiejszy wyścig do Kłomnic przyjechały dziesiątki zawodników i bardzo się z tego cieszymy. I zamyka szpaler tych samochodów pomoc medyczna. Marszałka województwa śląskiego i wójta i poszli. Eee, co zawodnicy, nie widzimy tych koszulek jeszcze. To nie ten wzrok, ale co coraz bliżej. Jest pilot Orlika, jest pilot juniora, są, są. Wpadła grupa, oddzieliło się kilku zawodników. To trójka, jak dobrze widzę. Jest ich trójka, więc oni podzielą między sobą tą końcówkę. Eee, czterech zawodników, czterech, czterech. Numer siedem przemknął pierwszy. Eee, Eryk Latoń, Eryk Latoń, ale cieszą się kolejni. Tu sędziowie będą mieli sporo roboty. Eryk, który przemknął pierwszy przez metę z kategorii Orlik, B D C z Mark Pol Team. Tego dało się zauważyć, ale za nimi jakoś tak dziesięć, dwanaście, może nieco mniej sekund wpada cały peleton i wszyscy ci, którzy próbowali dognać do tej grupy, która uciekła, tych czterech zawodników, których się oderwało, zaraz będziemy wiedzieć. Takie pierwsze nieoficjalne wyniki, siedem, potem mamy pięćdziesiąt jeden, to jest zawodnik, już Państwu mówię, pięćdziesiąt jeden, Jakub Kaczmarek z Kalisza i szesnastka, czyli Paweł.